Wsiadam dziś metro, kierunek centrum, yeah. Ona mi pisze, siedzę jej w głowie, ja w głowie jedno, Mercedes-Benz. Nie mogę więcej zmrużyć już powiek, wszystko co wokół siada na łeb. Każdy udaje twojego brata, ale poczekaj, aż skończy się chleb. Dzisiaj nocą znowu nie śpię, no bo ciągle chcę mieć więcej. I tak siedzi w mojej głowie to ciągle się odbijam góra dół, tak jak echo. Yeah. Ciągle presja zjada mi głowę. Nie nagrałem nic przez 2 lata, nie wybaczę sobie. Ziomal wyjął rękę, ja w drugiej trzymał nóż. Ludzie patrzą sobie na ręce i kto w niej trzyma więcej stów. Wchodzę w to, robię to szybko, a ty robisz to, jakbyś był pizdą. Hej, popijam jakieś tanie winko, hej, później dopijam sobie czystą, bo chcę na chwilę choć zapomnieć dziś. Ona princess wanna be. Jedyne, co mogę zrobić, to pogrzebać w tobie kij. Wsiadam dziś metro, kierunek centrum, yeah. Ona mi pisze, siedzę jej w głowie, ja w głowie jedno, Mercedes-Benz. Nie mogę więcej zmrużyć już powiek, wszystko co wokół siada na łeb. Każdy udaje twojego brata, ale poczekaj, aż skończy się chleb. Dzisiaj nocą znowu nie śpię, no bo ciągle chcę mieć więcej. I tak siedzi w mojej głowie to ciągle się odbijam góra dół, tak jak echo.
Chore czasy nastały, ziomy przebrane są za baby. Jestem tym zmęczony, weź nie próbuj, bo mnie nie naprawisz. Mijam twarze, jakby były puste. Nie ma już koloru, wszystko jest szare, brudne. Dopiero zaczynam, wyprzedzę połowę sceny. Jestem człowiekiem sukcesu, nie chcę nigdy klepać biedy.
Nigdy klepać biedy ja.
Obiecuję, mamo, nigdy więcej biedy.